Dzień dobry, dzień dobry. Czy weganizm jest drogi? No, to zależy. Także przez następne 4 tygodnie postaram się udowodnić, że tak nie jest. Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy. Teraz Wam przedstawię, ile wydałam na tydzień pierwszy. Mam tutaj paragony. I tak, z Biedronki zamawiałam przez Glovo i miałam ogólnie 20 zł zniżki i odliczyłam rzeczy, które nie weszły w ten challenge, no bo na przykład, nie wiem, rajstop nie zjem czy coś, nie? Także w Biedronce zapłaciłam, uwzględniając tą zniżkę 20-złotową, 95 zł 53 grosze. W Aldi wydałam 39 zł 22 grosze. Nie mam co prawda paragonu, ale wydałam też na dwie bułki, dokupiłam sobie dwie bułki, bo w ogóle ja to nagrywam już po, jak zakończyłam ten tydzień, <laughs> bo tak się złożyło. Ale no około złoty 50 wydałam na te dwie bułki, więc to też doliczyłam. I finalnie wyszło mi kwota 136 zł 25 groszy na tydzień pierwszy. Zapraszam do oglądania i pokażę Wam zaraz, co kupiłam na tydzień pierwszy. Dobra, teraz na szybko, co kupiłam. Otóż mrożone wiśnie, warzywa na patelnie europejskie, one są spoko, smakują mi. Chleb, brokuł, 4 kostki tofu naturalnego, surówka z ogórkiem, 2 kostki tofu wędzonego, papier ryżowy, pomidory, 4 takie duże, tutaj makaron, tutaj ciecierzyca, w ziarnach akurat, więc trzeba będzie ugotować, ogórki na kanapki, pulpa pomidorowa, fasola, tutaj pomidory w puszce po prostu krojone, tutaj masło powiedzmy, tam jest moje pranie, nieważne, tutaj jedna pomarańcza, tutaj kolejna pulpa, tu kasza pęczak, tutaj płatki owsiane, masło orzechowe i mąka. Tutaj jeszcze mamy jednego ogórka, nie wiem, czy mówiłam o majonezie, ale jest tutaj majonez też, dwie cebule, tutaj jabłko jedno, 3 papryki i to chyba byłoby wszystko w tym tygodniu. Ok, właśnie będziemy robić mleko owsiane i później z tego mleka owsianego będziemy robić owsiankę. Tak, do kielicha blendera dodajemy sobie dwie takie łyżki. One tu mają około 30 gram. Ostatnio testowałam przed niż rozpoczęłam ten tydzień jedzeniowy, dzień pierwszy, testowałam właśnie to mleko, bo w sumie wszystko mi się przesunęło i tak naprawdę zaczynam praktycznie tydzień później niż zrobiłam zakupy, ale jeszcze nic się nie zepsuło, więc jakby spoko. Także tak, dwie łyżki, bo wydaje mi się, że jak z jednej łyżki, bo to jest ogólnie 500 ml wody, to nie jest to do końca takie, jakie powinno być, więc dodajemy dwie łyżki i zobaczymy, jak wyjdzie. Także ja dodaję dwie łyżki, nie będzie mnie na chwilę widać, w ogóle muszę sobie opracować kadr, żeby to było dobre, w sensie, żeby kadr był dobry, ale nad tym jeszcze popracujemy. Więc jedna łyżka, Druga łyżka. Generalnie w przepisach to mówili o tym, że można to zalać wodą i odstawić na chwilę, na przykład na pół godziny czy coś, ale ja to będę od razu blendować, bo wydaje mi się, że ten mój blender, mimo że z Action, taki mniejszy, to i tak jest całkiem spoko, żeby to zrobić, więc ja robię od razu, jak to zaleję wodą i no dolewam tak jakby 500, po prostu do tej kreski 500 ml i tyle. I blendujemy to tak maksymalnie 30 sekund, żeby się nie zrobił jakiś tam glut. Mi się ostatnio nie zrobił, nie wiem jak on wygląda, także nie za długo w każdym razie. Ja mam wodę, chyba starczy. Czekajcie, gdzie ta kreska? Okej. Akurat starczyło, super. Jest trochę problem z zamykaniem tego blendera, w sensie tutaj trzeba to tak dobrze wcisnąć, bo tu jest jakieś w ogóle podwójne zabezpieczenie, bla bla bla, więc tak średnio. Znaczy spoko, że jest zabezpieczenie, ale ja nie potrzebuję, nie mam dzieci, więc... No ale dobra, lecimy dalej. Mamy blender, dajemy to tutaj. Jest trochę techniki i baba się gubi. Oczywiście to był żart. O, dobra. Ja nie mam żadnego timera, więc będę liczyć sobie w głowie te 30 sekund. W sensie około 30 sekund, też zobaczycie, jak wam się ta woda zmienia. W sensie ja wam to pokażę w ogóle. Także zaczynamy. Oczywiście wyciszę te głośne hałasy. Mam nadzieję, że tutaj mi się nie przewróci nic, więc może tutaj będę trzymać. Dobra, i zaczynamy. Chyba nie podłączyłam do prądu. Dobra, u mnie w głowie to było około 20 sekund i to wygląda tak. I wydaje mi się, że wygląda już ok. Można też sobie dodać w ogóle jakieś słodkie coś. Żeby było bardziej tłuste, to można dodać nerkowców, ale my mamy ograniczony budżet w tym tygodniu, także będzie bez i będzie niesłodkie. Ale jak będziemy robić owsiankę, to ja dodaję banana. Będziemy dodawać banana, więc i tak będzie słodka. Także tutaj wydaje mi się, że nie potrzebujemy żadnego słodzidła, a nawet jeśli, no to zawsze można dodać, także nie ma problemu. I teraz to najlepiej mieć gazę i przez gazę to przelać sobie do jakiegoś pojemnika. Najlepiej mieć jakiś taki pojemnik, który jest właśnie no na napoje, nie? Tak jakiś tam dedykowany. Ale jak nie macie, to wystarczy też jakiś taki wyższy, powiedzmy, lunchbox czy coś. Albo nie wiem co jeszcze. W każdym razie butelka. No w sumie butelka też by była spoko, nie? W sensie jakaś taka wyparzona czy coś. No nie wiem, trzeba sobie znaleźć jakieś naczynie, do czego będzie się to po prostu przelewało. Więc ja właśnie muszę znaleźć to naczynie. No właśnie jest problem, nie? Może tak. Teraz musimy to po prostu przelać. Ja to przelewam w ogóle do takiego kubka, bo nie planuję go używać w najbliższym czasie, więc spoko. No i próbujemy.
Tu już sobie wlałam ciepłe mleko. No i tak, dodajemy sobie jedną łyżkę płatków owsianych. No, dodajemy sobie banana i ja chyba dodam całego zamiast połówki. Można połówkę, można całego, jak kto woli. Ja sobie dodam całego, skoro to mleko nie jest słodkie, to dodam sobie całego banana. A może trochę więcej niż łyżeczkę, taką pół łyżki. To powiedzmy, że to jest łyżeczka taka wypchana, ale deseń. No nie wiem, no tyle. Można mniej, można więcej, wedle uznania. Dodajemy to sobie. Teraz to musi nam spaść. I teraz tutaj całość blendujemy. To sobie przelewamy do jakiegoś naczynia, do jakiejś miseczki czy coś. Zamrażamy mrożone wiśnie. Albo można zalać wrzątkiem, to też działa. Tak najlepiej z dwa razy, że raz zalewacie, wylewacie, drugi raz zalewacie i wylewacie. I powinno wtedy być rozmrożone i spoko. Albo można po prostu na kuchence sobie je rozmrozić. Ja tak teraz zrobię, bo no ja mam tylko ekspres do kawy, nie używam już czajnika, więc jest mały problem. No to wiśnie rozmrożone. Nie wiem, tak z dwie łyżki rozmrożonych ich jest tutaj. Także spoko, więc mamy nasze śniadanie, naszą owsianeczkę. Więc tak, ja sobie obiorę ziemniaki. Jeszcze nie wiem ile, może z 3. Jeszcze parę mi ich zostanie, więc spoko. Mam surówkę i zrobimy jeszcze tofu pieczone, bo nie umiem znaleźć kotletów sojowych, ale może to dlatego, że tam już nie można nazywać ich kotletami. A chociaż nie wiem do końca, czy to już jakby weszło, czy nie, bo trochę się za bardzo tym nie interesowałam, trochę chore to jest dla mnie. Ale okej, my bierzemy się za obiad. Dobra, ogólnie tofu pokroiłam, teraz zrobimy sobie marynaty. I marynatę robimy w ten sposób, że dodajemy. Czekajcie, gdzie to? Może tak? Trochę oleju. Mało. No tak tyle. Nie wiem, czy widać, pewnie nie. Ale powiedzmy tak łyżeczkę, maksymalnie łyżkę i wystarczy. Sos sojowy. I z nim też lepiej nie przesadzić, także tak też taką łyżkę powiedzmy, może troszkę więcej. No dobra, mi się teraz polało trochę więcej, ale no tak z łyżkę. I teraz potrzebujemy paprykę wędzoną. I ja daję dużo, serio dużo. I fajnie by było, jakbyście mieli czosnek granulowany. No ja niestety nie posiadam, albo posiadam jakieś resztki. Zapomniałam sobie kupić, albo nie było, jak byłam w sklepie. Więc teraz jest lekki problem. I spoko dodać do tego jeszcze trochę cukru, albo jakiś syrop klonowy, coś ten deseń. Ale właśnie ja nie mam cukru. Dobra, czosnku nie posiadam, ale jest McDonaldowy cukier, darmowy. Znaczy dobra, nie darmowy, ale był do kawy. A że ja nie słodziłam tej kawy, no to teraz mam. Więc trochę tego cukru tu wsypiemy. Shake it off. No. Dobra, teraz bierzemy tofu. Ja w ogóle wzięłam całą kostkę. Pewnie nie zjem całej kostki do obiadu, ale zostanie po prostu na jakieś kanapki czy coś. Także teraz sobie to wszystko wrzucamy. Zamykamy to tak, żeby było szczelnie.
Chyba jest szczelnie, no i musimy sobie trochę tym potrząść. Wy to możecie na przykład zostawić na całą noc. Ja mam jeden palnik, więc jestem w stanie zrobić jedną rzecz naraz. Więc najpierw gotują się ziemniaki, później to usmażę. I do tego będę miała jeszcze surówkę, ale to jeszcze Wam pokażę później, jak wygląda cały posiłek, także spoko. A więc co, gotuję ziemniaki, to się powiedzmy marynuje i później będziemy to smażyć. No, także do później. Teraz bierzemy to i po prostu przekładamy na patelnię i smażymy. I to tyle. Tak wygląda nasz obiad. Tutaj jest tofu, tutaj są ziemniaki, dodałam tutaj troszeczkę margaryny, wiadomo sól. I tutaj mamy naszą surówkę, tą oto surówkę. Także tak się prezentuje nasz dzisiejszy obiad. Tofu wygląda tak po usmażeniu. Ono generalnie jest troszeczkę lepsze właśnie jak poleży, więc te kanapki, które mi zostały, bo wzięłam mniej więcej połowę, będzie bardzo spoko. Także no, ja się zabieram za jedzenie. Ej, dobra, tylko na szybko. Ugotowałam brokuła na kolację, pokroiłam paprykę i ugotowałam kaszę jęczmienną. Dodamy sobie do tego masło orzechowe, bo kończy mi się miejsce na karcie, więc muszę szybko, szybko. Sos sojowy dodamy i dodamy masło orzechowe, to już chyba powiedziałam. I będzie git. A więc to jest moja kolacja i to jest mój ostatni posiłek dzisiejszego dnia. Też jest dosyć solidny, także z tym kolorowym akcentem kończymy dzień pierwszy.
Rozpoczynamy dzień drugi. Nie ma tutaj żadnej filozofii, jeżeli chodzi o moje śniadanie. Mamy tutaj kanapeczki z tofu wczorajszym, które nam zostało z obiadu, pomidora, paprykę i to by było wszystko.
Dobra, jako że za chwilę idę do pracy, znaczy za chwilę, za ponad godzinę idę do pracy, to muszę się pośpieszyć i nie muszę się pośpieszyć. W każdym razie na obiad, obiado, kolację, powiedzmy, bo połowę zjem pewnie teraz, połowę zjem w pracy i to będzie chyba wszystko w dzisiejszym dniu. Pewnie zaraz będą komentarze, że mało, dlaczego tak mało i tak dalej. W ogóle zawi mi oko, ale to nieważne. Więc tak, robimy sobie warzywa po europejsku, mniej więcej połowę tej paczki i dodajemy sobie albo całe, albo pół tej pulpy pomidorowej, ale to jak one się troszeczkę rozmrożą, co nie, na patelni. I dodajemy, później Wam powiem ile ciecierzycy i ile kaszy jęczmiennej, bo już mam je ugotowane. Także widzimy się zaraz. Ok, zrobiłam i wygląda to w ten sposób. Tutaj mam dość sporo tej kaszy, no tak, bo dość sporo mi zostało z wczoraj, bo ugotowałam dwa takie woreczki, ale bez woreczka, ja gotuję zawsze bez woreczka, ale to nie jest takie istotne. Tych warzyw dodałam w końcu tak z 3/4 paczki, także nie wiem, na jeszcze jedną porcję kiedyś tam zostało jakby w zamrażarce. Dodałam 9 łyżek takich ugotowanej już ciecierzycy do tego.
I dodałam połowę, chociaż tak z 3/4 powiedzmy, tej pulpy pomidorowej. No i prezentuje się to tak. Połowę z tego zjem teraz, a połowę sobie wezmę do pracy. I jeszcze jakby druga połowa mi zostaje na jutro na obiad. I to by było wszystko na dziś.
Okej, na śniadanie w dniu trzecim mamy dokładnie to samo, co było w dniu pierwszym, ale nie chciało mi się kombinować, jestem po nocce w pracy, a to bardzo lubię, więc no.
Dobra, robimy kolację. Nie wyglądam wyjściowo, więc się nie pokażę, ale tak. Bierzemy około łyżkę majonezu, bierzemy sobie całą kostkę tofu i dodajemy sobie trochę kurkumy i trochę soli. Najlepiej mieć czarną sól, ale jak nie macie czarnej soli, to użyjcie zwykłej, też będzie spoko. I zrobimy sobie kanapeczki, dodam sobie jakiś warzywek i to będzie po prostu moja kolacja. Na obiad jadłam dokładnie to samo, co dzień wcześniej. No i co? No i mamy naszą dzisiejszą kolację. Mamy oczywiście warzywka, pomidor, papryka, ogórek i mamy kanapeczki z pastą pseudojajeczną. I to będzie koniec naszego dnia trzeciego.
Śniadanie jest dosyć podobne do tego, co było wczoraj na kolacji, ale mamy tutaj sałatkę, resztę sałatki z dnia pierwszego z obiadu. Mamy jednego całego dużego pomidora i mamy dwie kromki chleba z pastą tą pseudojajeczną. Chleb jest też trochę taki stostowany w airfryerze i zjadłam też jedną kromkę tak na sucho, bo lubię.
Dobra, teraz będziemy robić obiad i zrobimy sobie spaghetti. Oczywiście wegańskie z tofu. Tutaj mam cebulę, żeby było troszeczkę lepsze. Jak nie macie cebuli, to można dodać dużo czosnku granulowanego i też będzie spoko, ale z cebulą będzie trochę lepsze. Dodajemy sobie oczywiście trochę oliwy czy tam oleju na patelnię. Kroimy naszą cebulę. Nie wiem, tak z pół cebuli. Dobra, cebula pokrojona, zaraz będę płakać, muszę sobie umyć ręce i zaraz wrócę. Dobra, teraz bierzemy tofu i musimy je sobie po prostu rozdrobnić w rękach, jak kto woli, można, nie wiem, widelcem. Ja lubię w rękach, nie mam z tym żadnego problemu i tak to potem będę jadła ja, a nikt inny, więc spoko. Nie wiem, czy w ogóle też tak macie, że możecie jeść po prostu 2 dni z rzędu ten sam obiad, czy jednak musicie mieć codziennie coś innego, bo ja akurat jestem taka, że jak coś mi smakuje, ja też jestem taka, że nie zjem czegoś, co mi totalnie nie smakuje, także można troszeczkę uznać, że to moje jedzenie jest jakieś takie monotonne, bo na przykład, nie wiem, no te owsianki lubię, jest spoko, tego typu rzeczy też lubię. Jeżeli coś mi naprawdę smakuje, to ja byłabym w stanie jeść to codziennie, nie? Więc nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy inni też, ale no tak jest. Dobra, więc robimy coś takiego.
Ogólnie jak coś mi nie smakuje, to ja po prostu tego nie tknę. W sensie, jeżeli robię coś pierwszy raz i to coś nie wyjdzie, ale jest powiedzmy zjadliwe, to żeby nie marnować jedzenia, ja to zjem. Ale jeśli coś jest totalnie dla mnie niezjadliwe, to po prostu to wyrzucę. Albo, nie wiem, kupię coś do picia, co mi totalnie nie będzie smakowało, to albo postaram się, żeby ktoś inny to wypił, albo to po prostu wyrzucę, bo no nie wiem, uważam też trochę, że nie jesteśmy jakby śmietnikiem. Też często mężczyźni są tak traktowani, więc jakby nie musimy wszystkiego w siebie wpakowywać, nawet rzeczy, które nam nie smakują. Także no, staram się, żeby tutaj było zdrowo. Znaczy mój problem z tym, że ja dużo wydawałam na jedzenie, teraz jakby bardziej to kontroluję przez ten challenge, który robię, to to, że ja zamawiałam jedzenie. No i wtedy jednak na weganizmie dość drogo to wychodzi, a jak się gotuje samemu, to jest całkowicie spoko, nie? Jeżeli się jeszcze nie robi samemu większych rzeczy, a nie kupuje dużo gotowców, to jest totalnie chill. Dobra, mamy coś takiego. I najpierw sobie podsmażymy samą cebulę. Ja nie będę Wam już tego pokazywać, bo i tak będzie głośno. A później sobie podsmażymy to i dobrze to tak wysuszyć, że tak powiem. W sumie pokażę Wam pewnie, jak zacznę robić to. Na razie sobie podsmażam cebulę, chyba każdy wie, jak podsmażyć cebulę, więc tutaj myślę, że chill. Także ja zaczynam, muszę sobie też ręce umyć. Także do zobaczenia po tym. Ma to wyglądać mniej więcej tak. I w tym momencie dodajemy sobie tej pulpy, która nam została. Ja tu pewnie jeszcze dodam trochę wody, bo trochę jej mało, a nie chcę otwierać kolejnej, bo nie zużyję prawdopodobnie. Dobra, tutaj połowę tego sosu dałam na talerz, tutaj połowa w pojemniku na jutro. I makaronu gotuję około, nie wiem, tak z 4 garście, tak żeby było też na następny dzień, czyli na jutro, jak coś zostanie, to ewentualnie wykorzystam do czegoś innego. Także ja gotuję po prostu na oko, nie ważę tego, więc no 4 garście. Dobra, i tym sposobem mamy obiad. Generalnie nie powiedziałam tego w dniu bodajże pierwszym, że nie wyrzucamy nogi z brokuła. Ja ją sobie tak trochę obrałam, odkroiłam tą część i uratowałam tyle. To będziemy kroić sobie <clears throat> w takie paseczki. Tak samo kroimy w paseczki paprykę i ogórka i połówkę tofu wędzonego. I będziemy robić spring rollsy. Będziemy to zawijać po prostu w ten papier ryżowy, który za chwilę zmoczymy. I zrobimy sobie taki sosik z sosu sojowego do tego. Więc zaczynamy krojenie. Mniej więcej takie paseczki. Przygotowujemy sobie teraz wodę gorącą, gorącą, ciepłą, tak żebyście się nie oparzyli. I drugi talerz, żeby je składać. Także ja to sobie przygotuję i wracam. I teraz tak, ten arkusz dajemy sobie do ciepłej wody, tak żeby się zanurzył cały, tylko trzeba uważać. No. Tak, dajemy sobie tutaj. Tutaj mi trochę został sztywny, więc daję sobie tutaj wody po prostu już na talerzu. Nie ma problemu. I teraz bierzemy nasze dodatki, więc ja biorę sobie tutaj ogórka.
Może nawet dwa. Paprykę. Już trochę tak. Naszą nogę od brokuła, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale nogę od brokuła można normalnie jeść. Większość ludzi ją wyrzuca, ale można ją normalnie zjeść i ona jest dobra. Smakuje trochę jak taka kalarepa. Ogólnie tutaj do tych spring rollsów możecie dać co chcecie, ale bardziej takie twarde warzywa, nie takie miękkie. Na przykład sprawdziłaby się marchewka, ale ja na przykład nie mam, więc korzystam z tego, co mam. I tutaj tofu jeszcze dajemy. Tak. I myślę, że zrobię tak z 5 arkuszy tego, bo ich tam chyba jest 10, tak mi się wydaje. Nie pamiętam do końca. I teraz zawijamy sobie to wszystko. Cyk, tak. I lecimy z tym. Staramy się, żeby się to nie rozwaliło. Tak. Tak. Mam nadzieję, że w ogóle widać to w jakiś sposób. O, dobra. Trochę jest za luźno, lepiej jakby to było bardziej spakowane, ale w ten sposób też jest ok. I tak robię z resztą. Zaraz do Was przyjdę i zrobimy sobie sosik jeszcze do tego. Także mniej więcej coś takiego ma Wam wyjść. Lepiej jakby było to bardziej ciasno, ale to wiecie, praktyka czyni mistrza, także na spokojnie. 2 łyżki takiej ciepłej wody, tyle masła orzechowego, tak z pół łyżki powiedzmy. Też można powiedzieć, że płaską jedną łyżkę. I dodajemy tak, nie wiem, łyżka, półtorej tego sosu sojowego. Raz, dwa, coś takiego. Po prostu trzeba tak mieszać, aż to się fajnie ze sobą połączy. Rozmieszane wygląda tak. Tutaj mamy nasze spring rollsy i co? No i jemy. No i do następnego dnia. Ok, na śniadanie podsmażyłam tutaj jabłko z cynamonem. Zrobiło się takie fajne, miękkie. Tutaj mamy zblendowane płatki owsiane z mlekiem owsianym. Musiałam sobie go dorobić trochę. I połówką banana tym razem. Także to by było tak. Ja tu nie będę dodawała więcej, ale możecie dodać sobie więcej albo mniej mleka, albo więcej płatków, bo trochę takie wodniste się to zrobiło, więc wiecie, wedle uznania lepiej na początek dać mniej mleka i zobaczyć, jak będzie. No i to by była nasza owsianka.
Na kolację zrobimy sobie szakszukę i kroimy sobie połówkę tofu naturalnego albo wędzonego, jak kto woli, ja wolę naturalne do tego akurat. Kroimy sobie na cienkie plasterki. Na patelnię sobie dodajemy troszeczkę oleju, wiadomo, bo będziemy to tofu podsmażać.
Z samą solą. Tylko sól do tego dodajemy. W ogóle mam takie śmieszne naklejki. Mam tutaj problem z pewnymi wypryskami, więc no <laughs> jest ciekawie. Maść ichtiolowa na to nie podziałała, także próbuję z tymi naklejkami. Kupiłam sobie w Rossmannie i w sumie chyba pierwszy raz to testuję. Zobaczymy, czy to zadziała, czy nie. Też mogę dać znać. Ale dobra, przechodzimy do naszego tofu. Więc to w plasterkach, w jakich tam preferujecie, cieńsze, grubsze, dajemy sobie na patelnię i solimy i smażymy. To tofu ma być takie złociste, nie wiem, czy to widać, czy nie przyświetla, ale ono jest takie złociste i mniej więcej takie ma właśnie być. Także odkładamy je sobie tutaj na tą deskę, bo będziemy używać znowu patelni. I teraz tak, jeżeli chodzi o co dalej robimy w związku z naszą szakszuką. Musimy mieć pomidory w puszce. Ja mam takie już z cebulą i czosnkiem, więc spoko. I już po prostu nic nie będę do tego dodawała. Teraz tylko się zastanawiam, czy dodać sobie połowę tej puszki, czy całą. W sumie mogę całą, jeżeli nie zjem, to będę miała na jutro. Jeżeli zjem, to też spoko. I po prostu zobaczę, jak to smakuje, ewentualnie dosolę, ale na pewno podgrzeję to na patelni. Mam jedną kromkę chleba, która mi została z rozmrażania ostatnio chleba, bo po prostu wyjęłam i zostawiłam zamrożony, więc ją sobie wsadzę do airfryera, żeby ją trochę tak przypiec i też będę to jadła razem z tym. Więc no właściwie tylko to podgrzewamy teraz i pewnie dodam tu trochę soli. Także bardzo łatwo, bardzo szybko, jeśli się nie mówi do kamery. Także no, ja ściągam tofu i podgrzewam. Mamy finalnie naszą szakszukę, tutaj jest nasze tofu, tu jest nasze pomidory z puszki z czosnkiem i z cebulą i mamy do tego jeszcze kromkę chleba takiego troszeczkę podpieczonego, więc smacznego i widzimy się w następnym dniu. Dzisiaj w dniu szóstym, już jutro jest w ogóle ostatni dzień, siódmy, potem będę musiała dokupić jakieś rzeczy, ogólnie zrobić zakupy, ale dobra, tak, robimy sobie tofucznicę, kostka tofu, trochę papryki, ją jeszcze muszę umyć, tutaj cały taki duży pomidor. Ogólnie nie mam zbyt wiele czasu, bo zaraz mam zajęcia online, więc, a to są w ogóle pierwsze zajęcia, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo dzisiaj, w tym roku się dzieją dziwne rzeczy, typu włączcie kamery i tak dalej, więc wiecie, jakby muszę to szybko sobie zrobić, żeby jeszcze zjeść. Mam też cebulę po prostu na... Trochę brudna jest w ogóle ta patelnia, bo tutaj, no. Mam też cebulę tutaj, dość dużo tej cebuli, ale tak akurat skroiłam połówkę, nieważne. I to będę miała na dwa razy, więc na jutro rano pewnie też. Jutro w ogóle jestem cały dzień na uczelni, także jeszcze dzisiaj muszę w ogóle zrobić wszystkie posiłki na jutro. Także no, trochę roboty jest. Także ja robię sobie tofucznicę, później Wam pokażę efekt finalny, bo robimy ją tak, że podsmażamy sobie tą cebulę z papryką, później dodajemy tofu i pomidor, i aż wszystko zmięknie i dodajemy sobie kurkumę i sól. Najlepiej czarną sól, ja nie mam, też jestem biedakiem, także dodaję zwykłą, ale też jest spoko. No i to by było na tyle. Także ja się zabieram do roboty na szybko, a pokażę Wam efekt finalny, jak wygląda moje śniadanie zaraz.
Mamy tofucznicy, ja mam zajęcia, także do zobaczenia przy obiedzie.
Dobra, na obiad robię naleśniki. Jako sam proces zrobienia naleśników raczej jest nudny i raczej każdy wie, jak zrobić naleśniki. Ja robię w ogóle takie mini naleśniki, bo te duże to mi za bardzo nie wychodzą. W ogóle nie widzicie mojej twarzy, ale no nie mam ochoty się garbić znowu i za chwilę być garbata, także dzisiaj w tym kadrze. Ale no, żeby zrobić naleśniki, to po prostu mieszacie mąkę z mlekiem jakimś sojowym, owsianym czy cokolwiek, mniej więcej jedna szklanka mąki powiedzmy, jeden i tak z 1/4 szklanki tego mleka, ewentualnie wody jak nie macie, to też wyjdzie. Ja mieszałam na przykład mleko, które mi zostało to owsiane z wodą, bo już mi się nie chciało dorabiać mleka. Także teraz zrobimy sobie taki serek powiedzmy do tych naleśników i do tego potrzebujemy dojrzałego banana, bo on będzie fajny i słodki. W zasadzie to ja mam półtorej banana, bo jeszcze mi połówka została, więc wykorzystamy też to, co nam zostało z wczoraj bodajże, z tej owsianki, bo jutro chyba nic nie będę miała, nie, będę miała te naleśniki, bo te naleśniki w ogóle są na 2 dni, jeszcze na jutro na uczelnię, na obiad, także to będzie na 2 porcje. Także tutaj dajemy sobie banana, dodajemy sobie też tofu naturalne, które nam zostało jeszcze. Nie? Musimy to trochę ucisnąć, ale to nieważne. Dodajemy sobie, zastanawiałam się w sumie nad tym, ale można tutaj dodać od razu wiśnie. Ja je sobie już rozmroziłam, więc je tutaj dodam, zamiast osobno, żeby one były. Do tego wszystkiego jeszcze trochę kawy, w sensie po prostu kawa wymieszana z wodą, tak? Dobrze mieć ciepłą wodę, żeby ta kawa się rozpuściła, ale w zimnej wydaje mi się, że ona też się rozpuści serio tak minimalnie. Ja tu sobie wsypuję. Ja to rozpuszczę w zimnej wodzie, bo mi się nie chce grzać wody, także zaraz wrócę. To też sobie tu dodajemy. I wszystko teraz będziemy sobie blendować na gładką masę. Dosyć takie płynne się to zrobiło, szczerze powiedziawszy. Więc jeżeli macie trochę więcej tofu naturalnego, to dodajcie jeszcze tofu. Wtedy to powinno być troszeczkę takie gęstsze. Bierzemy sobie naleśnika. Może lepiej tak nawet. Chyba trochę za dużo. Zrobię sobie taką wieżę po prostu z naleśników. Tylko wezmę te gorzej wyglądające, a te ładniejsze wezmę na uczelnię, wiadomo. I zrobię taką wieżę po prostu, będę robić to tak o warstwowo. Tu tak warstwa.
Tak zrobić. Tak. O. I tu robimy warstwę. Zrobimy sobie torcik naleśnikowy. To będzie dobre rozwiązanie. Nie wygląda jakoś super, ale przynajmniej smakuje. Także smacznego.
Tutaj nie nagrał mi się dźwięk, nie wiem dlaczego, ale mamy opłukaną fasolę, mamy pokrojoną paprykę i będziemy też kroić tego ogórka, którego mamy. Także kroję tutaj sobie. Wzięłam finalnie połówkę tego pomidora do tej sałatki i wzięłam z 3 paski tych ogórków kanapkowych, z tego co pamiętam, i taką jedną dużą łyżkę dałam tego majonezu, bo chyba też później tego nie mówię nigdzie, więc no.
Mam tak, właśnie dokupiłam sobie dwie bułki dzisiaj, więc mamy bułkę z tofu, które mi zostało tą połówką i tutaj tą sałatkę. Myślę, że będzie bardzo dobre. I na jutro mam połowę też tej sałatki i też tą drugą bułkę właśnie. Także kolacyjka i ja się zabieram do czytania czegoś tam na studia. Także widzimy się jutro, pewnie tylko rano i pokażę Wam właśnie wtedy, co jem na śniadanie i co biorę na uczelnię. No i to będzie w ogóle dzień siódmy, bo dzisiaj jest dzień szósty, więc kończymy dzień szósty. Śniadanie mamy resztę tofucznicy z wczoraj. Jest w ogóle ciemnawo, także...
Tutaj jeszcze pokazuję tą sałatkę. Ją biorę na uczelnię. Tutaj mamy kanapkę z tofu też na uczelnię. No i mamy naleśniki już wyglądające dużo lepiej niż wcześniej.
Dobra, i to będzie koniec naszego filmu. To jest cały tydzień pierwszy, całe 7 dni. Produkty, które mi zostały, po prostu pokażę tam we wstępie do tygodnia drugiego, bo wiadomo, że coś zostało i to też sobie jakby wykorzystamy. Nie będę jakby co tydzień od zera, że tak powiem, startować, tylko no wiadomo, jak się robi zakupy, to jednak one zostają, się z nich korzysta, także będziemy robić w ten sposób. Także ja się z Wami żegnam i wyczekujcie tygodnia kolejnego. Bye!